Kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale i tym razem przychodzę do Was z filmem halloweenowym, ponieważ przychodzę do Was z filmem, w którym pokażę Wam moją propozycję, można powiedzieć moją wizję makijażu na Halloween, więc zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, a ja już zabieram się za pokazywanie. Ok, a więc zacznę od ukoronowania siebie. Nałożę sobie taką opaskę, którą zawsze nakładam, jak robię makijaż, żeby mi po prostu, wiecie, było wygodniej. Dobra, mam już moją koronę. Teraz jeszcze wezmę produkty, które mi będą potrzebne. Myślę, że tak, w ogóle użyję do takiego, wiecie, już typowo makijażu. Wezmę sobie któreś z tych pomarańczowych tutaj cieni. Tutaj mam lusterko, dobra. Więc z takiej paletki weźmiemy oczywiście czarne kredki, których mam sporo, ale zdecydowanie jeżeli chodzi o makijaże na Halloween, to te są moje ulubione, to są dwie takie same, po prostu mam dwie. No i co? Później sobie oczywiście jeszcze zacznę od zrobienia w ogóle jak takiego, wiecie, jakby makijażu, w sensie takiego podkład i te sprawy, bo totalnie nic na razie nie mam, a potem już zabierzemy się za typowo halloweenową część. Wszystkie produkty, to będzie mi służyło już tak typowo do tego makijażu pod Halloween, a to do takiego zwykłego makijażu. Tutaj mój krem BB, korektor, nałożę sobie taki nawilżający na usta Carmex, tutaj puder mam jeszcze, szczoteczkę do rozczesania rzęs, więc to najpierw sobie teraz zrobię. Użyję tego wszystkiego, a potem już zabierzemy się za najlepszą część, czyli wiecie, już typowo makijaż pod Halloween. Ok, moi kochani, więc ja zacznę od chyba korektora, bo w sumie już sobie wcześniej nałożyłam taki krem bazy, którą zawsze używam. I oczywiście, żeby zasłonić to, co nie powinno być widoczne, tutaj trochę tego sobie nałożę. Ok, ogólnie zastanawiam się, czy... W sensie chyba nie będę nakładała, nie będę sobie takiego, wiecie, pełnego makijażu robiła. Nałożyłam sobie tylko korektor tam, gdzie było to potrzebne. Wezmę puder, żebym się nie świeciła. Kremu BB już sobie chyba nie będę nakładała. Jak to moja mama stwierdziła, bo to ma być straszny makijaż, a nie ładny. <laughs> Nie no, ładny też musi być. Więc to już schowam, bo to mi się nie przyda. I tylko sobie wezmę jeszcze moje rzęsy, rozczeszę. Nie będę na nie nakładała tuszu ze względu na to, że mam przedłużane. I w ogóle jeszcze zastanawiam się, czy zrobić jakiś taki, wiecie, ładny makijaż tutaj oka, aczkolwiek najbardziej skupimy się na tych detalach, na całej twarzy, więc dobra, tu mamy paletkę. I będę chyba, ten pomarańcz mi się wydaje, że będzie moim faworytem, o ten tutaj, jeżeli chodzi o ten makijaż, tylko wezmę sobie jakiś pędzel, żeby nałożyć puder. Ja mam taki z Wibo, to żeby, wiecie, się tak nie świeciła.
Weźmiemy go trochę. Okay, ja myślę, że zacznę od czoła i będę, wiecie, tak schodziła coraz niżej. Tak jak wspominałam, użyję tego pomarańczowego cienia. I oczywiście jak to przystało na mnie, czyli taką, wiecie, typową na pewno profesjonalistkę, to po prostu nałożę to palcem, po prostu tak mi się wydaje, że będzie lepiej. Oczywiście profesjonalistkę w przenośni, żeby nie było. I o nie, chyba to jest za mocny patrz. Taki czerwony wyszedł, bo ja... Nie, wydaje mi się, że jest okej. Teraz jeszcze musimy powtórzyć to z drugiej strony. Czekajcie, mogę marszczyć czoło. <laughs> No, to jest, wiecie, to nie musi być, właśnie to jest fajne w tych makijażach na Halloween, że to nie musi być, wiecie, jakoś takie mega dokładne czy coś. I dobra, pomału będziecie widzieli moją koncepcję. Nie wiem, która kredka jest lepsza. To jest jakaś taka, chyba weźmiemy tą. Dobra. Ale w ogóle nie wiem, czy robić to kredką, czy może eyelinerem, bo ja mam teraz taką wizję zrobić takie kropki. Kredka mi się wydaje, że jest lepsza do rysowania niż do robienia kropek, więc chyba wezmę sobie eyeliner. Dobra. Nie, to nie jest to. <laughs> Muszę go wynaleźć, gdzie ja go tutaj wsadziłam. Tu coś mam. Dobra, to jest on. Ja mam nadzieję, że jest taka kropka, ale to robi strasznie cienkie. Ale, uwaga, uwaga, <laughs> jestem przygotowana. Mam jeszcze jeden. W innej formie. Tylko gdzie ja tu mam wsadzone wszystko? A dobra, tu jest, Jezu. Jeszcze spróbuję zrobić w tej formie, może mi wyjdą lepsze kropki, bo tamtym się boję, bo tamto jest taki w pisaku. No, tym chyba. O, tak, tym idzie mi zdecydowanie lepiej. No i nie odzywam się, bo to wiecie, takie chwila skupienia. Dobra, teraz muszę porobić takie cieńsze kropeczki. Dobra, to dam, tak się prezentuje <laughs> moja wizja artystyczna jak na ten moment. Wydaje mi się, że wyszło mi to ok, bo w sensie ja sobie tą wizję, wiecie, stworzyłam w głowie, więc nie wiem, czy to w ogóle jakoś się połączy, ale moim zdaniem tak, więc oglądajcie koniecznie do końca. No i dobra, teraz ta strona. A więc dobra, tutaj jeszcze z tego ujęcia macie, jak się moje czoło prezentuje i teraz rzecz, która ładnie wygląda w mojej wizji, ale ja się najbardziej boję, bo ja jakaś, wiecie, nie jestem doświadczona w makijażach, a zwłaszcza jakichś takich bardziej skomplikowanych, a wymyśliłam sobie, że zrobię sobie takie oko, że tu bardziej będzie takie, wiecie, pomarańczowe jak tu u góry, a potem zejdzie Na ten kolorek, ten albo ten, ale ten mi się wydaje, że jest za ciemny, więc bardziej na ten. I ja się tego boję pod takim względem, że boję się, że popsuję sobie ten makijaż. I oczywiście profesjonalnie palcem to nałożę, bo ja nie wiem czemu, tak mi będzie chyba wygodniej. Chociaż nie wiem, czy mi to będzie wygodniej. Ale trudno, dobra. Robię to palcem. Dobra, muszę chyba tego teraz więcej wziąć. Jak na razie mi <laughs> chyba idzie dobrze. Spojrzę, <laughs> patrzę w lustro, żeby wiecie. Nie, no chyba jest okej. Teraz bym wzięła to. Wezmę to, dobra, może trochę na tego palca. Ej, wyszło mi takie coś na tym oku. Nie wiem, czy to jest takie... Nie no, nie jest to takie złe moim zdaniem. Teraz spróbuję to odtworzyć na drugim oku. 100% profesjonalny <laughs> makijaż. Rozczeszę sobie rzęsy, żeby zobaczyć, co ja w ogóle tutaj stworzyłam. Dobra, wy widzicie już tą porażkę. <laughs> Ja staram się, o Jezus, na to nie aż tak bardzo nie patrzeć, ale lecimy dalej, bo teraz tutaj, tak mniej więcej, robimy sobie dalej. Dobra, tylko ja już nie wiem, którym palcem. Dobra, tym. Biorę znowu mój pomarańczowy i znowu robimy coś podobnego do tego, co mam na czole. Tylko muszę to... O, dobra. Ej, mam wrażenie, że ten kolor tu, a ten tu, ten jest bardziej pomarańczowy, ale ja biorę ten sam cień. Nie wiem, może przez to, że ja teraz trę czy coś i może to potem się... Może to się potem zmieni, mam taką nadzieję, bo mi się bardziej podoba ten pomarańczowy niż taki czerwony. Ale przekonamy się zaraz. Dobra, z jednej strony. <laughs> Z drugiej też mam. No i teraz robimy eyeliner w kracza i robimy moje kropki. Okej, dobra, teraz robię nos. Nos będzie do zrobienia nosa będzie mi potrzebna kredka. Teraz muszę to wypełnić tym pomarańczowym i tego nie rozmazać. Więc to jest zadanie bojowe. Dobra, już jest pomarańczowe, bardziej nie <laughs> będzie, bo wiecie, jak ja tu zacznę trzeć bardziej, to się rozmarzę. Teraz jeszcze w środku zrobię kropki, ale jeszcze chcę zrobić takie coszki dookoła. Zaraz zobaczycie, takie kreski.
Okej, więc teraz, tak jak wspominałam, i <laughs> robimy mój, co ja chciałam mieć, takie jakby szwy, w sensie moja wizja jest taka, żeby tutaj szły tak szwy, więc zabieram się za robienie tego. Okej, pierwsza część. Jezu, nie, teraz mi będzie nie na rękę. Dobra, tak mi wyszło z jednej i z drugiej. Teraz zrobię takie, wiecie, kreski jako te szwy właśnie. I z drugiej strony, tak z jednej, teraz robię drugą. Ok, mamy jedną, mamy drugą. I teraz, moi kochani, to mi się jeszcze zaraz przyda. Na razie to zamknę, ale jeszcze to będę wykorzystywała. Teraz muszę jeszcze zrobić brodę oraz usta. Nie wiem w jakiej kolejności, ale chyba najpierw zrobię brodę. I brodę zrobię tak samo jak czoło, tylko tu tą część wezmę i zrobię pomarańczową. Nie jestem w stanie, wiecie, ciągle na Was patrzeć, ze względu na to, że muszę patrzeć w lustro, żeby ten makijaż jakoś wyglądał. Dobra, mam już brodę i teraz robimy mój ulubiony element. 100% skupienia, kropeczki. Okej, broda moim zdaniem była najłatwiejsza pod względem robienia tych kropeczek, ze względu na to, że po prostu no było łatwo, wiadomo, że <laughs> robić gdzieś tu jest trudniej, zwłaszcza jak mi jest nie na rękę i się nie jest profesjonalistą, czyli jest się po prostu mną. <laughs> No i zostały mi usta. Usta chciałabym zrobić pomarańczowe. Ja niestety nie posiadam nic, co by mi dało pomarańczowy kolor, więc ja wpadłam na pomysł, czy to jest dobry pomysł, to ja tego nie wiem, że po prostu najpierw sobie nałożę jakikolwiek nawilżający po prostu balsam, ja wzięłam sobie Carmexa takiego, a potem następnie na ten jakby balsam nawilżający nałożę sobie ten pomarańczowy cień, no i wtedy powinny mi wyjść ładne pomarańczowe usta, no i potem je już wykończę czarną kredką. No i teraz, czy ten pomysł jest dobrym pomysłem, okaże się właśnie w tym momencie. Możecie pisać w komentarzach, czy to jest dobry pomysł, czy nie. Obstawiajcie. Już widzę, że idzie coraz gorzej, bo rozmazuję. Dobra, nałożone. Specjalnie to nakładam, żeby ten cień się dobrze trzymał na moich ustach. I lecimy. O Jezu, nie wiem, czy to będzie dobry pomysł.
Wydaje mi się to głupi pomysł, właśnie w tym momencie zdaję sobie z tego sprawę, ale i tak nie mam inaczej jak uzyskać pomarańczowych ust. Dobra, <laughs> moje pomarańczowe usta z mojego jakże genialnego pomysłu tak się prezentują. Mam teraz całe ręce klejące, z palca w sumie. Ale dobra, nikt tego nie widział. <laughs> Mina nadająca się na zdjęcie halloweenowe. Dobra, jeszcze kończymy kredką, bo jeszcze takie szwy zrobimy przez usta, w sensie takie coś. O, mniej więcej takiego, tylko tak wiecie, po całości, o. <laughs> Nie wiem, czy to dobrze będzie wyglądać. Okej, dobra, jak <laughs> ruszam ustami, to boję, że mi się to zetrze. Ale ogólnie mój makijaż się prezentuje tak, ponieważ, uwaga, uwaga, to już jest koniec, więc ja jeszcze zaraz oczywiście ogarnę moje rzeczy, które tu mam. Możecie mi pisać, czy podoba Wam się ta moja jakaś taka wizja artystyczna, tak to można nazwać. Ja sobie jakoś tak wymyśliłam, że będzie wyglądał w tym roku mój makijaż, możecie się inspirować, tak jak wspominałam. Ej, czekajcie, ja mam dobry pomysł. Zdejmijmy tą koronę, która raczej nie pasuje. Moje włosy też nie są jakieś takie ogarnięte w tym momencie, ale tada, tak się prezentuje. Zaraz Wam oczywiście jeszcze dokładniej pokażę ten mój makijaż. Się prezentuje mój makijaż, tak jak mogliście zobaczyć na tych przebitkach jeszcze. No i co, zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, oglądajcie jakieś moje poprzednie filmy, inspirujcie się moim pomysłem na makijaż halloweenowy. No i co, do zobaczenia, pa pa!